Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dawno mnie tutaj nie było, ale spokojnie wracam. Dzisiaj z okazji Świąt Bożego Narodzenia obejrzymy sobie coś, czego dawno nie oglądaliśmy, czyli najdziwniejsze historie. A wy też możecie mi zrobić prezent, zostawiając łapkę w górę, miły komentarz, subskrybując ten kanał i oczywiście podbijając ten film. Także jak to już wszystko zrobiliście, to możemy zaczynać odcinek.
Jestem Robert. Mam 17 lat. Przez 5 miesięcy i 12 dni leżałem w śpiączce.
Jakby what? Tak się da w ogóle? Przez 5 miesięcy w śpiączce być? Jaką chorobę trzeba mieć wtedy? Nie wiem, jeżeli ktoś się zna, to może napisać w komentarzu, bo naprawdę mnie to zaskoczyło.
To było bardzo dziwne doświadczenie. Dryfowałem między snem a jawą.
A śpiączka nie polega na tym, że się jakby cały czas śpi, w ogóle się nic nie czuje? No, czy to jest jakiś stereotyp i śpiączka wygląda inaczej? Nie wiem, nigdy nie miałem, więc nie wiem, ale jeżeli ktoś z was miał, to też możecie <laughs> napisać, bo jestem naprawdę ciekawy tego.
Po jakimś czasie zacząłem słyszeć, co mówią ludzie wokół mnie, ale nie mogłem zareagować. Gdy byłem w śpiączce, wydarzyło się coś niesamowitego.
Dobra, trochę mnie to ciekawi, jak to jest być w śpiączce, ale z drugiej strony nie chcę być w śpiączce. Jakby, nie wiem, boję się.
Zacznę od początku. W starożytnej Grece słowo koma oznaczało głęboki sen, ale doświadczenie pacjentów jest zupełnie inne.
Co jakieś koma ma do śpiączki? Nie wiem. I może opowie teraz, jak to jest, bo jestem ciekawy.
Ciało wyłącza świadomość, by zacząć samoleczenie, minimalizując aktywność mózgu. To tak jakby ktoś wcisnął reset w komputerze.
Naprawdę tak to działa? Co?
Jesteś karmiony przez rurkę. Niektórzy są podłączeni do maszyny pomagającej w oddychaniu. Tłoczy ona tlen potrzebny ciału prosto do płuc. Jak więc zapadłem w śpiączkę? Pamiętam, że tuż przed utratą przytomności miałem poczucie, że spadam i usłyszałem huk. Potem wciągnął mnie wir. Obracałem się, spadając w dół. Głosy się oddalały, a najgorsze było to, że im głębiej wciągał mnie wir, tym robiło się ciemniej. Nagle wirowanie ustało. Pamiętam, że pomyślałem, czy tak wygląda śmierć? Potem nastała cisza i absolutna ciemność. Teraz już wiem, że właśnie wtedy zapadłem w śpiączkę.
Okej, dużo się dowiedziałem z tej historii, że spadał, spadał, spadał i nagle ciemność. Ale w ogóle, jak ktoś jest przez 5 miesięcy w śpiączce, to jakby to już nie jest trochę przesądzony, że jakby nie przeżyje tego, czy co? Czy nagle może się wybudzić, na przykład po 10 latach ktoś w śpiączce, jak to działa? Jakby to nie jest wyjaśnione.
Czułem, jakby to były całe wieki. W rzeczywistości trwało to 15-20 sekund. Nic nie pamiętam z pierwszych kilku miesięcy. Nie wiem jak, ale pewnego dnia zacząłem słyszeć głosy.
Na początku były stłumione, a jakiś czas później stały się wyraźne. Słyszałem, co się dzieje wokół mnie, ale wkrótce zrozumiałem smutną prawdę. Nadal byłem w śpiączce, mimo że część mojego mózgu była aktywna. Próbowałem otworzyć oczy, ale bezskutecznie. Chciałem powiedzieć, słyszę was, ale nie mogłem poruszyć ustami. Chciałem ruszyć rękoma i usiąść, ale nie byłem w stanie uruchomić mięśni.
O kurde, ale to fatalne. Aha, a wracając do tego poprzedniego, co powiedziałem, to oczywiście wiem, że to nie jest jakiś film lekarski, ale po tym filmie coraz bardziej ciekawy tego, jak to jest.
Czułem, jakby powstrzymywała mnie niewidzialna siła. Pewnego dnia do mojego pokoju weszła grupa ludzi. Ze sposobu ich mówienia domyśliłem się, że to lekarze. Mówili o dwóch pacjentach. Jednym z nich byłem ja, co oznaczało, że w pokoju musi być drugi pacjent. Porównywali nasz stan. Mówili otwarcie, bo obaj znajdowaliśmy się w śpiączce. Z tego, co mówili, nie miałem się wybudzić ze śpiączki.
No to jak ktoś ma się nie wybudzić ze śpiączki, no to po co on jeszcze leży w szpitalu?
Według nich nie było nadziei. Nie miałem szans. Mówili, że drugi pacjent wkrótce wydobrzeje. Zdecydowali nawet, który pacjent przejmie moje łóżko, kiedy umrę. Chciałem powiedzieć, że ich słyszę, że się mylą, ale to było niewykonalne. Moja mama i moja dziewczyna Paulina opowiedziały mi, co spowodowało moją śpiączkę.
Czemu mu to powiedziały, jak nie wiedziały, czy on to słyszy?
Mama odwiedzała mnie codziennie. Gdy się mną zajmowała, cicho płakała. Przebierała mnie, myła mokrą ściereczką, smarowała balsamem moje odleżyny. Nikt na świecie nie kocha tak jak matka.
To w większości prawda, niestety są też smutne rodziny, nie? Takie bez miłości, bez niczego. Takie, nie chciałbym być na miejscu niektórych dzieci.
To pewne. Płacząc, mamrotała ciągle to samo. Nie chciałeś jechać na ten obóz. Kazałam ci jechać, żebyś spędził trochę czasu z ludźmi, a ty tylko chciałeś odpocząć. Nie chciałeś spać w namiocie. Jestem za to odpowiedzialna. To moja wina. Nie powinnam była kazać ci jechać. Moja mama mówiła o obozie, ale ja go nie pamiętałem. Tamte wspomnienia przepadły. Czy pojechałem na obóz z przyjaciółmi? Co się tam stało? Czy z czegoś spadłem? Próbowałem przypomnieć sobie obóz, czy jakiekolwiek wspomnienie z niego. Paulina odpowiedziała na te wszystkie pytania.
Tak szczerze, trochę nudny ten film. Ja już chcę finał, ja już chcę jakby się dowiedzieć, o co chodzi, dlaczego to oglądam, dlaczego ten film powstał.
Pewnego dnia usłyszałem jej głos. Była tuż obok mnie. Głaskała mnie po głowie. Proszę, wybacz mi. Trzymałam się z daleka, bo twoja mama jest na mnie bardzo zła. Bardzo się bałam, powiedziała. Nie przestawała mówić, jakby wiedziała, że ją słyszę, wyznając swoje grzechy. Nie pamiętałem wydarzeń, o których mówiła, ale wiedziałem już, co się stało. Pojechaliśmy pod namioty w ramach szkolnej wycieczki. Kiedy Paulina pokazywała mi zdjęcie na telefonie, przyszedł do niej SMS, który brzmiał: zobaczymy się dziś wieczorem? Wziąłem jej telefon i zobaczyłem, że wiadomość jest od chłopaka o imieniu Tomek. Też był na tej wycieczce. Powinienem był zapytać Paulinę, o co chodzi, ale byłem zbyt zdenerwowany, by trzeźwo myśleć. Zaatakowałem go i zaczęliśmy się bić. Kiedy Tomek mnie popchnął, upadłem i uderzyłem głową o kamień. Wtedy straciłem przytomność.
Aha, dobra, z tych początkowych jego opowiadań to wyglądało to bardziej spektakularnie, tak szczerze.
Paulina wiedziała, że to jej wina, a teraz tu siedziała bez wstydu. Gdybym tylko mógł otworzyć oczy i usiąść, plunąłbym w jej zaskoczoną twarz. Powiedziałbym: wynocha, wynocha i nigdy tu nie wracaj. To było niemożliwe, ale wiedziałem, że kiedy się wybudzę, to właśnie tak zrobię. Na początku podobało mi się, że słyszę, co się dzieje wokół mnie. Przynajmniej czułem, że żyję. Jednak miesiące bez żadnej poprawy zaczęły mi doskwierać.
Ale ja bym tak nie chciał, nie? Jesteś przez jakby kilka miesięcy, tak, w takiej śpiączce. Słyszysz, że jesteś taki trochę bezradny, że nic nie możesz jakby zrobić.
Nawet lekarze zaczęli mnie rzadziej odwiedzać. Kto wie, może byli niezadowoleni, że źle ocenili mój przypadek. Nie umarłem, a drugi pacjent nadal był w śpiączce. Pewnego dnia, bardzo się nudząc, podsłuchałem dziwną rozmowę. Nigdy nie słyszałem, by ktoś odwiedzał drugiego pacjenta. A teraz po tamtej stronie stali mężczyzna i kobieta. Mężczyzna powiedział: jutro przyniosę ci z powrotem pieniądze. Myślałem, że dam radę, ale nic z tego. Też powinnaś dać sobie spokój. Kobieta była bardzo zła, mówiła przez zaciśnięte zęby. Andrzej, obiecałeś mi. Sprzedałam wszystko, żeby dać ci te pieniądze. Jeśli tego nie zrobisz, to pokaż mi jak.
Dobra, coś zaczyna się dziać, ale trochę nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, czy na przykład jakaś kobieta dała łapówkę lekarzowi, żeby, nie wiem, coś zrobił, nie wiem, totalnie.
Zrobię co trzeba. On zasługuje, by umrzeć.
O kurczaki.
Nie mogłem uwierzyć w to, co słyszę. Czy ja śniłem? Czy ona naprawdę mówiła o zabiciu kogoś w śpiączce? Po chwili Andrzej uległ jej naciskowi. Powiedział cicho. To pokrętło kontroluje dopływ tlenu. Możesz go ograniczyć, kręcąc w lewo. Spójrz, widzisz to małe urządzenie na palcu męża? Mierzy puls i poziom tlenu we krwi.
Czyli już wiemy, że żona chce zabić męża. Wszystko wiadomo, nie musimy oglądać dalej. To znaczy nic nie wiadomo, musicie oglądać dalej, bo watch time się nie będzie zgadzać.
Kiedy spada puls i poziom tlenu, uruchamia się alarm. Musisz wyciszyć dźwięk alarmu, zanim ograniczysz dopływ tlenu. Nikt tego nie sprawdzi. A nawet jeśli, pomyślą, że pielęgniarka nieświadomie popełniła błąd.
Nieświadomie popełniła błąd, no to taki błąd może kosztować czyjeś życie, nie? To jeżeli pielęgniarki rzeczywiście robią takie nieświadome błędy, to ja dziękuję być w szpitalu.
Słuchałem ze zdumieniem. Czy ten Andrzej był lekarzem? Cały czas nazywał pacjenta twój mąż. Czy ta kobieta była więc jego żoną? Dlaczego chciała zabić swojego męża? I co najważniejsze, czy naprawdę zamierzała to zrobić? Nagle życie stało się ekscytujące. Słuchałem ich z lękiem. W tamtym okresie moja świadomość pojawiała się i znikała. Czasem całe dnie nie słyszałem ani dźwięku. To było jak zasypianie i budzenie się z głębokiego snu. Może, tak jak mówili lekarze, nie było dla mnie szans.
Tak szczerze to wiemy trochę, jak już się to skończy, bo jakby on się w końcu wybudzi i powie, że Andrzej z żoną chcieli zabić męża. No i może nawet zabili, nie wiem.
Bardzo się bałem, ale nic nie mogłem zrobić. Potem jeszcze raz wciągnął mnie wir. Dźwięki znowu stały się stłumione. Wirowałem bez końca i zupełnie straciłem świadomość. Dokładnie pamiętam moment, w którym się wybudziłem.
I teraz takie ładne podsumowanie, widzicie, trzeba wierzyć do końca, że się uda, bo wszyscy mówili, że umrze pacjent, a tak naprawdę przeżył. Jej!
Moje oczy nagle się otworzyły. Od miesięcy nie widziałem światła, więc od razu je zamknąłem. Usłyszałem, jak moja mama krzyczy z radości. Widziała, jak otworzyłem oczy.
I zaraz zamknął i znowu zapadł w śpiączkę.
I od razu zasunęła zasłony. Ponownie otworzyłem oczy. Uśmiechnąłem się do niej. Powiedziała, witaj z powrotem, kochanie. I rozpłakała się. W ciągu 10 minut pokój był pełen lekarzy. Nie wiedziałem jeszcze, czy mogę mówić. Przeczuwałem, że nie będę mógł wydobyć głosu, więc po prostu się uśmiechałem. Kilka dni później przypomniał mi się sen ze śpiączki.
I teraz się okaże, że to rzeczywiście był sen i nic takiego się nie działo tak naprawdę przez ten okres.
Całe to doświadczenie było bardzo dziwne. W moim śnie żona drugiego pacjenta chciała go zabić. Doktor o imieniu Andrzej jej pomagał. Jednak w łóżku obok mnie leżał pacjent tylko trochę starszy ode mnie, niewystarczająco by mieć żonę. Teraz swobodnie już mówiłem. Ze śmiechem opowiedziałem tę historię mamie. Zamarła, kiedy jej o tym powiedziałem.
Okazało się, że pacjent z łóżka obok zmarł w zeszłym miesiącu.
No i teraz się wydało, tak szczerze, gdyby wszystkie sprawy policyjne się tak kończyły, chociaż nawet pewnie tutaj się w tym wypadku nie zaczęła.
Nowego pacjenta przywieziono tydzień lub 2 tygodnie temu. Żona zmarłego pacjenta czasem tu wpadała. Siedziała i patrzyła na niego w milczeniu. A co z Andrzejem? Mama powiedziała, że nie ma tu takiego lekarza. Ale o dziwo był opiekun o takim imieniu. Moja mama nie mogła się powstrzymać i powiedziała o tym kierownictwu szpitala. Oczywiście nie świadczyło to o nich dobrze. Powiedzieli, że przyjrzą się sprawie, ale nic nie zrobili.
Ale to z policją nie trzeba by się było skontaktować, jakby no jest podejrzenie morderstwa, no to oni raczej powinni coś zrobić, chociaż znając policję w Polsce, no to nie zawsze zrobią.
Nawet ze mną nie porozmawiali. Jednak moja mama się nie poddała. Prawda wyszła na jaw, kiedy w sprawę zaangażowała się policja. Pacjent z mojego pokoju zdradzał swoją żonę. Pewnej nocy on i jego dziewczyna mieli wypadek samochodowy. Dziewczyna umarła, a on zapadł w śpiączkę. Żona pragnęła zemsty, więc zaplanowała morderstwo.
Historia jak z jakiegoś kryminału.
Dogadała się z opiekunem, Andrzejem. Ale Andrzej się wycofał. Powiedział, że nie dałby rady nikogo zabić, nawet w śpiączce. Kiedy powiedziała, że zrobi to sama, zdradził jej, jak to zrobić. Tego właśnie byłem świadkiem. Pewnego dnia wpadła tu pod koniec wyznaczonych godzin odwiedzin. Pozmieniała ustawienia maszyny podającej tlen, by zmniejszyć jego dopływ.
Ale to jak są odwiedziny, to kogoś nie powinno być jakby jakiegoś lekarza albo coś? Nie wiem, nigdy nie byłem, więc nie wiem, jak to jest.
Nikt o tym nie wiedział, bo wyciszyła dźwięk alarmu. Wszyscy myśleli, że pacjent zmarł na skutek powikłań w śpiączce. Przeze mnie żona i opiekun musieli wyznać, co zrobili. Aresztowano obydwoje. Widzicie, jak ważna jest lojalność? Dlaczego ja i tamten mężczyzna zapadliśmy w śpiączkę? Tak, przez zdradę.
Ale na końcu jest taka sentencja, że nie powinno się zdradzać drugiego człowieka. Mocne. Także wy też mnie nie zdradzajcie i nie oglądajcie innych youtuberów, bo też zapadniecie w śpiączkę.
Gdyby on i Paulina byli lojalni, wszystko potoczyłoby się inaczej. Mam nadzieję, że ta historia była interesująca. Dzięki za wysłuchanie.
No momentami to prawie zasypiałem, ale mam nadzieję, że ze mną wy nie zasypialiście, bo chociaż jakiś debil wam coś gadał.
Na razie.